Siema, siema. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sirbols. Dzisiaj nagramy trochę inaczej wojnę. Niestety nie mogłem nagrywać z dźwiękiem, więc musiałem dźwięk nagrać później. Mam nadzieję, że nikomu to nie będzie przeszkadzało. Jak widzimy, wojna z Polakami. Ciężka wojna. Teraz mam ciężki do wyboru, nie mam za bardzo kogo wybierać do ataku, ale zobaczymy, co się uda. Tutaj dwa fiolety, 3200, 3000 i żółty kolor. No to tutaj fioletem trzeba zaatakować, ale tutaj 3900, 3900 ponad. I tutaj też żółty kolor idzie. Zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie nam. Daliśmy sobie melendarkę. Jednak nie tutaj, tylko tutaj pójdzie żółty kolor. Też miałem wielki problem z doborem drużyny, kogo pierwszego atakować. Bo jak wiecie, pierwszy atak jest bardzo ważny. Jak pierwszy nie wyjdzie, to już potem też może nam nie wyjść. No i co? Idziemy. Zanetę. Żółtego, jak wiadomo, bardzo mało, ale coś tam jest. O, tutaj fajnie podeszł żółty. <clears throat> Niestety w tej wojnie zobaczycie przykład, jak bardzo można spieprzyć sobie walkę poprzez nieuczciwość Empire Puzzels. Ale to w późniejszym filmiku będzie. W późniejszej części filmu. Nie będę zdradzał wam spoilera. Fajnie, tutaj też podeszły trzy klocki do naładowania się żółtym kolorem. A, i oczywiście zabudow spieprzył nam tutaj, nie dał wzmocnienia ataku. Bainem kończymy. Znowu ładowanie. No i trochę zabrakło do naładowania.
Ale atakujemy boki, staram się nie atakować przeciwnika, żeby ich nie naładować, tak? Tutaj musimy niestety walnąć przeciwnika, ale jesteśmy naładowani i kończymy tutaj jednego. O ile on nas nie wykończy. Oj, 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 oj. I jest lipa. 2 na 1. Z tym, że mamy 3, 4 gwiazdkowe, a on ma piątkę. Dan Zaburo, zobaczymy co zrobi. O, wzmocnił nas. Lepszy atak dla przeciwnika. Ojej, no lipa jest. O, jest. Jesteśmy naładowani wszystkimi. Super. Myślę, że wszyscy się naładują, a jednak nie. Ale dobra. I teraz go Bane'em oślepimy. Teraz Danzaburo powinien walnąć się zaraz. O, tutaj też fajnie podeszło. Danzaburo też by uderzył atakiem, czyli oślepi go też. I zobaczmy, trafi czy nie trafi. Jak trafi, to po nas. Standardowo. No dobra, pierwsze koty za płoty, pierwsza porażka. 82 punkty. <clears throat> Jak wiemy, żółty kolor nie jest moim silnym kolorem. Tutaj mamy fiolet. Więc musimy uderzyć fioletem. Aha, tutaj widzę, wziąłem słabszy fiolet. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Po co te światło się pali wszędzie?
I jest. <clears throat> O, fajnie. Drugą zaraz się naładujemy, mam nadzieję, kimś. Tak, jesteśmy naładowani wszystkimi postaciami. Żeby nam nie wykończyło. Pięknie. Dobra, no i teraz my zaczynamy kontratakować. Merlinę musimy ogłuszyć. Zaraz jedną osobę. Co ma najwięcej many. Ok. I zresztą atakujemy resztę. Ok. No niestety Wład. Słaba postać, nie lubię jej za bardzo. Myślałem, że będzie super postać, od razu jak ją zdobyłem, ulepszyłem, ale muszę zrobić inną postać. Bo niestety Wład wysysa tylko życie. Ja potrzebuję postać, która będzie atakowała. Dobrze, świetnie. <clears throat> Kończymy jednego żółtego.
I teraz co będzie? Czy uda się skończyć? Powinniśmy skończyć ją. Super. Niestety to tylko Wład. I tu w środek trzeba klocki, <clears throat> żeby nie aktywować przeciwnika. I dobra, no i kończymy sobie powoli Merlinem, Baltazar i już po zawodach. Tutaj nie spojrzałem, ile przeciwnik ma ataków w ogóle życia, bo miał bardzo mało z tego co pamiętam życia. No ale Wład wykończył. Wygrana 109 punktów. Tutaj mamy kolor fiolet niebieski. Tutaj miałem wielki problem, <clears throat> kogo wybrać na przeciwnika. Tutaj poszedłem w kolor zielony. Śmiały kieł jako mocniejszy atak. Wziąłem Melendora zamiast Czachowa. I kolor w miarę dopisał. Ale czy tak naprawdę dopisze, zaraz się okaże. O, świetnie, doszło. Musimy aktywować jak najszybciej. Tutaj trochę źle zrobiłem. Mogłem uderzyć w lewo, no ale dobra. Jak uderzę zielonym, no to Melendor pójdzie mi, spadnie mi na pewno. A i tak teraz Melendor spadł, więc już nic nie mam do stracenia. Leczymy się. No i stwierdziłem, że on tak spadnie, więc lepiej zaatakować. Więcej ataku zadam, bo tu śmiały kieł nas uleczy, dodatkowy atak. Zielony kolor pięknie podszedł pod prawą stronę. I kończymy. Powinniśmy, ale nie skończymy bez dodatkowej obrona.
Niby kolor zielony jakiś jest, ale bez szału. No nie udało się skończyć. I porażka. No ale są osłabieni bardzo. Teraz pójdziemy w czerwony kolor. Słabszymi kartami moimi. 3 na 2. Kunia, żeby dobić. Widzimy, nie podeszedł kolor znowu. Nic. No i znowu porażka. Tutaj zepsułem. Tutaj mogłem zaatakować silniejszymi kartami, ale dobra. Nie wiem, czemu nie dobijam tego z lewej strony. Nie wiem, nie wiem tego wam wyjaśnić. Nie spojrzałem. Moja wina. No ale dobra. To był mój ewidentny błąd. To byłoby więcej punktów. Tutaj fiolet. Też oczywiście jak zawsze standardowo. Dupa nie fiolet. Nie ma w ogóle czym uderzyć. Tej panterą spróbujemy w środek. No ale nie mamy żadnego fioleta, żeby podciągnąć ten kolor, tak? Ten niebieski w prawo i mamy i wykończamy jednego przeciwnika. Super, jakoś się udało. Teraz, żeby tylko Sabina przeżyła, uleczyła nas. I my zdejmiemy bufy z przeciwnika. Jest. Dobra. I powinno być po. Dobra. Melendorem się uleczymy. Fiolet w środek powinien pójść, żebyśmy naładowali się w miarę. I powinniśmy skończyć kochana, ale on też się uleczy. No właśnie.
Ale tu może skończymy teraz. Nie, jeszcze nie. Jeszcze troszkę. O, Kochan ma atak dodatkowy. O, tak myślałem. Bardzo ciężka walka. Nie wiem, co tu w ogóle zrobić. Nie wiem. Klocki znowu nie podeszły. Chciałem wykończyć jednego, chociaż tego żółtego, ale... O, znowu czerwony. No nic nie idzie, nic. No i dziękuję. No i zostaje nam ostatni. Jak widzicie, klocki w ogóle nam nie podchodzą. Żadne klocki nie chcą podejść. Nic a nic. To nie jest normalne. Tutaj nagle klocki wszystkie podeszły ładnie, pięknie. Czemu tak na każdej wojnie podchodzi nam? Dobra, już jesteśmy w domu, już po zawodach, wszystko jest wiadomo. Wygrana walka. Jak widzicie, bez problemu. Tu miałem zagwozdkę, kogo uderzyć. No ale wszystko się wyjaśniło. Sabina nawet się nie zdąży paru tam uleczyć. No nic, no szkoda, jak to wyszło.
Dla mnie to ustawione walki są. Klocków żadnych nie było, zobaczycie sami. Masakra. Tutaj wojna była przegrana. Nie wiem, czy nie będzie pewnie do bicia, ale wojna będzie przegrana. Zrobiłem mało punktów, nie tak dużo. Dostaliśmy po dupie ewidentnie. No nic, no bardzo dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że podobał się taki filmik i następne filmiki będę już nagrywał normalnie. Dzięki, pozdrawiam Was. Cześć.